Witam serdecznie, serdecznie, cześć i czołem, Dashbud, Filip Pietowski. Gotujemy sobie ma, y, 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 sos na spaghetti. Tu gdzie, naj, tu gdzie najpiękniej, czyli w lesie. Tak się prezentuje płomień. Myślę, że jeszcze troszkę będę musiał zaczekać. Sos słodko-kwaśny. Także wejdzie jak ulał. Jak to w lesie najlepiej wszystko smakuje, najlepiej w lesie. Pamiętajcie o tym, moi drodzy kochani. No, myślę, że jeszcze gdzieś tak około, nie wiem, yy, kilkunastu minut. W sumie to nie, bo już się podgotowywuję, już bulgoczę. Czyli myślę, że siedem minut jeszcze mi to zajmie. A, a makaron będę sobie gotował yy, w menażce R W P. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających i pozdrawiam serdecznie Filip Pietowski, Dashbud.